Siema. Witam wszystkich przybyłych. Co, trochę nas znowu nie było, ale już opowiadam, co tu się działo. A bo działo się sporo. Konkretnie, słuchajcie, skończyliśmy podłogówkę. Także już obracam kamerę i wam troszkę pokażę. Zacznijmy w takim razie od, to jest akurat garderoba. Tu mamy garderobę. Słuchajcie, tak wam pokrótce powiem. W każdym pomieszczeniu zagęściliśmy tą rurkę. Miała powiedzmy być tak, ta pierwsza i ta druga miała być właśnie co 10 cm, ale kolejne już miały być co 15. Ja tak zdecydowałem, że damy to na ścianach, bo to jest akurat ściana brzegowa, czyli od drogi. Ta też jest tu ścianą brzegową. O, to jeszcze troszkę muszę rozszerzyć. I te tam też miały mieć pierwsze od ściany co 10, a potem już co 15. Daliśmy co 10, czasem to wyszło 12, tam gdzieś wyszło mniej. Jak widzicie, to akurat nie jest ściana brzegowa, ale jest sam komin, łazienka, więc stwierdziłem, że damy to po prostu gęściej. No gdzieś tam jakieś małe zmiany, mimo tego, co nam tam Karolina zaprojektowała, dokonaliśmy. Tak na przykład tutaj <clears throat> daliśmy tak samo na tych ścianach brzegowych gęściej te rurki. Co? Miało to być w meander. Widzicie, wyszedł nam ślimak. Myślę, że dosyć naprawdę dobrze to wyszło. Ja jestem bardzo zadowolony z naszej roboty. Tu jest gęściej, tu jest rzadziej, przepraszam, bo tam mamy obok pokój Lilki, córki naszej. Także tak to wyszło. Tutaj też ściana jest to gęściej, rzadziej, bo mamy garderobę obok, nie? Także tak to wyszło. Tak to wyszło. Idziemy sobie teraz tutaj tym naszym holem. Mamy tu łazienkę. Łazienkę mamy. Tutaj, słuchajcie, będzie kibel, także no, w ramach tego, co tam powiedzmy wyczytałem, dowiedziałem się, to gdzieś tam wkoło kibla będzie jeszcze jakiś tam montaż tego kibla, więc nie dajemy tego. Jednak pod wanną gdzieś tam dałem, tak? Także nie będziemy wiercić wanny do podłogi, nie?
Tych uchwytów może inni może robią, to inni może nie. Tu nam trochę wyszło serce. <laughs> Dobra. Tu przeszliśmy drzwiami. Tu do tych pokoi, jeszcze tu nie przymocowałem tego, przechodzimy już jakby przez ścianę. Tu nam wyszła trochę autostrada i wiecie co, no zostanie tak. Jest to pokój dla naszej córki. Także tu tak samo wdajemy gęsto, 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 gęsto przy ścianach brzegowych. Tu też jest ściana brzegowa, więc gęsto. Dosyć sporo. Te pętle, jak się nie mylę, wyszły chyba oprócz tych na dole, albo właśnie te pętle wyszły chyba jeden z najdłuższych, jak dobrze pamiętam. No i tu mamy ten nasz pokój gościnny, który, no wiadomo, że będzie trochę więcej troski potrzebował, bo tu mamy akurat taki strop. Był to kiedyś, tak jak mówię, jakiś taki balkon, no nie wiem, loggia, jak to tam się nazywało. Tu mamy strop już ten. Dobra, co jeszcze tam wyszło? Słuchajcie, tutaj nie będziemy lać. Nie będziemy tutaj lać, bo to by wyszło 2 centy, a musimy minimum 4 czy tam minimum 5 centymetrów wylewać. Konsultowałem to z wylewkarzami. Tak mi też poradzili, żeby ewentualnie potem dolać tutaj samopoziom. I tak też zrobię. Żeby po prostu nie odparzyło, nie? Żeby tego nie odparzyło. Tu peszle jeszcze czekają na pozakładanie tam przy rozdzielaczu. Rozdzielacz też czeka do podłączenia. Ogólnie to jest film, słuchajcie, muszę pochwalić, bo jest to drugi film, który nagrywam dla Was. Z racji <laughs> tego, że mieliśmy trochę obsuwę, chodzi o taką sprawę, że wylewki miały być w poniedziałek, ale będą we wtorek. Chłopaki tam mieli jakiś problem, piasek mieli mokry, nie chcieli robić jakiegoś bubla, jakiegoś klienta i spytali, czy po prostu mogą przyjechać we wtorek. No wiecie co, w sumie dużo dogadki nie miałem, bo jeśli nie wtorek, no to kiedy, tak? To tak to wygląda bynajmniej. Dobra, schodzimy na dół. Zaczniemy może odwrotnie, zaczniemy od naszego tutaj. Zaczniemy od naszego przedsionka. Nie wiem, czemu drzwi są otwarte, zamkniemy. O. Sorki, że tak jeżdżę kamerą. Zaczniemy od naszego przedsionka i tutaj będzie mniej wylewki. W sensie będzie ten właśnie nasz legendarny próg w tym miejscu. No, z kuli tych drzwi, no. Wiecie co, no jakby była może trochę inna sytuacja, to byśmy te drzwi wymieniali, nie byłoby progu, ale mamy sytuację, jaką mamy. Po części wiecie, jaką mamy sytuację, dlatego no robimy tak właśnie. Także tak to wyszło tutaj, w tym naszym holu drugim. Tu mamy rozdzielacz. Projekt Karoli, gdzieś tu się przewinął. Tu nam jeszcze wyszła co? Tu nam jeszcze wyszła łazienka. Tam oczywiście nie daje, słuchajcie, nie daje w ogóle podłogówki pod ten, bo chcę ten spad zrobić. Chcę ten spad zrobić i no teoretycznie mógłbym jakoś tam pomyśleć, coś zrobić, ale koniec końców nie zrobiłem i nie zrobię. Będziemy po prostu potem dolewać to i robić spad pod prysznic. Dobra, przechodzimy od rozdzielacza, przechodzimy sobie do... Czekajcie, może rzucę inny trochę. Nie, tak zbliżony nie będzie dobrze. Kuchnia. Mamy kuchnię, słuchajcie. No i tak wyżej, nie? Mamy tutaj zagęszczenie tych rurek przy tym. Każdą dawałem co 10, nie tylko te dwie pierwsze. Także tak nam tu wyszło. No tyle. Z kuchni w sumie tyle, <laughs> jak w każdym pokoju. Czekajcie, zaświecę, będzie jaśniej. O. Jesteśmy w jadalni, można powiedzieć, naszej. No tu dosyć sporo tej rurki poszło. Mamy tu 4 pętle. No i co? I to pierwsza, słuchajcie, pierwsza nasza pętla jest to nasza ta pętla, dokładnie. Nasza pierwsza pętla jest ta, ta druga jest tam. <laughs> Myślę, że to wyszło też dobrze. Słuchajcie, no chłopaki przyszli, pooglądali, ci z wylewek. Porozmawialiśmy trochę, spytali się, kto robił. Powiedziałem, że ja i sąsiad, no bo taka prawda. Powiedziałem, że no, robiliśmy to pierwszy raz, jak to oceniają. No, uznali, że nie jeden, nie chwaląc się, że nie jeden fachowiec zrobiłby to na pewno gorzej, tak? Niżeli my. Jak na pierwszy raz to uważam, że dobrze. Oni też tak uważają. Oni też tak uważają. Powiedziałem o tych, że gdzieś tam przygęściłem tą rurkę, choćby tak jak tutaj. Powiedzieli, że dobra decyzja, zawsze coś tam poprzykręcać, pozmniejszać przepływy, czy też obniżyć temperaturę, aniżeli potem się martwić, nie? Wiecie, no to jest taki etap, w którym naprawdę dużo zależy, nie? Bardzo dużo, można powiedzieć, zależy od tej podłogówki, czy w domu będzie ciepło, czy będzie chłodno. No ja bym chciał, żeby było ciepło, żebyśmy musieli obniżać temperaturę, niżeli gdzieś tam potem kombinować, jak ją podwyższyć, nie? Bo to jest, no mega, mega, mega dla mnie stresujące gdzieś tam, żeby było dobrze.
Staram się tego nie ujawniać, ale wiecie jak jest, no. <laughs> Rodzina będzie spała i mieszkała albo w ciepłym, albo w chłodnym, no. Nie mówię zimnym, bo w zimnym to raczej nikt nie będzie mieszkał. Także tak. No i co? Rozdzielacz. Mamy do podłączenia rozdzielacz. Jasiek, czyli nasz hydraulik, przyjedzie, podłączy ten rozdzielacz. Zrobimy próbę szczelności. Zrobimy próbę szczelności. No i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Próba szczelności. No słuchajcie, no i największym jakby zagrożeniem w tym momencie, wrócę, to jest tutaj te nieszczelności na tych tutaj miejscach, tak? No bo innych nieszczelności, czyli na połączeniach, innych nieszczelności, słuchajcie, nie będzie, no ewentualnie tutaj gdzieś na tych przyłączach, no ale to zaraz wychwycimy, bo będziemy widzieć, co się dzieje, po prostu będziemy psikać i sprawdzać, no, czy coś tu gdzieś nie ten, nie? No jeszcze muszę poginać te rurki, ale to już też poczekam na tego Jaśka, żeby mi coś tutaj, powiedzmy, poradził, doradził, czy jak mocno je dogiąć, bo wiecie też, powiedzmy, już się obeznałem trochę z tą rurką. Powiedzmy, ją tam troszkę dopracowałem, albo ona mnie dopracowała i już wiem, na ile mogę sobie pozwolić, wykręcając ją, doginając. No jednak wiecie, nie chcę przesadzić, żeby teraz, kiedy jest już, można powiedzieć, na finiszu i wszystko jest przed nami, to coś spartolić. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. No i w sumie co? No, ta nasza podłogówka dobiegła końca. Nie obyło się bez ofiar. Ofiarą byłem ja. Robiliśmy tutaj w 5, 7 stopniach, 4. Także naprawdę było zimno. Ja w dwóch bluzach, kalesonach, spodniach, ale słuchajcie, i tak przemarzłem. I tak się pochorowałem. I tak się pochorowałem, więc był taki chwilę okres, że musiałem po prostu odpocząć. Musiałem odpocząć i trochę po prostu wyzdrowieć, żeby móc działać. Aha, no jeszcze tutaj może nie wiem, ktoś by pytał, nie wyjaśniłem. Tu zaś będzie geberit, dlatego też zostawiliśmy tutaj takie miejsce, które jest no nieogrzewane, nie? Także stelaż tu będzie stał. No i co? No słuchajcie, tyle, no. Chciałbym podziękować Wam za cierpliwość, bo pewnie ktoś tam z tej widowni naszej czekał na jakiś odcinek.
Także jest ten odcinek i tyle. No i zobaczymy. Zobaczymy już niebawem, słuchajcie, ta wylewka będzie. Będziemy oczekiwać 3 tygodnie, 3 tygodnie na wyschnięcie jej, żeby nie popękała, żeby wszystko było ok. No i potem będziemy się brać za wygrzewanie i już będziemy ruszać z resztą robót. Co będziemy robić? Słuchajcie, na pewno będziemy coś z płytami działać, na pewno z łazienkami, bo chcielibyśmy te łazienki jak najszybciej, powiedzmy, ogarnąć jako pierwsze. Ścianki, no będziemy mieli w sumie co robić, no. Na pewno się nie będziemy nudzić. Myślę, że zimę, jeżeli styczeń, luty już coś tam powiedzmy, no może powiedzmy koniec stycznia będzie tutaj w miarę jakoś tam znośnie z temperaturą, no to będzie szło też pracować, nie? Wiecie, chciałbym ogólnie wygonić z tego domu tą wilgoć. Wiadomo, że przez ten czas, kiedy jest tutaj nieogrzewane, to gdzieś to siada wszystko, gdzieś wchłania, mury te wchłaniają cegła. No i właśnie taką troską moją jest to, żeby w czas, kiedy tu będzie ogrzewanie, zacząć działać z tą łazienką, nie forsować na razie może tych ścian, nie osłaniać ich, żeby po prostu tutaj troszkę to oddychło, nie? Żeby to troszkę oddychło. Przed nami gdzieś tam jeszcze założenie tutaj rekuperatorów. Założymy je, no zobaczymy, jak też będzie wszystko, wiecie, z finansami, bo to, no nie ukrywajmy, dużo bardzo zależy od tego. No i co? No i słuchajcie, będziemy działać, no. W następnym odcinku myślę pokazać Wam trochę o pompie, także już niebawem następny odcinek. Miejmy nadzieję, że w mniejszej przerwie. No i tyle. Zapraszam na kolejny odcinek Was. To wiemy w ten sposób.
Sposób. <laughs> Zapraszam na kolejny odcinek. Zachęcam do subskrypcji, bo z tego co tak się orientowałem, sprawdzałem, to duże, duże grono ogląda, ale nie subskrybuje. No, a jeżeli zasubskrybujesz, naciśniesz dzwoneczek, no to gdzieś te informacje o nowym filmie się pojawią na twoim smartfonie bądź komputerze. Także do zobaczyska.